Wioska artystyczna Janowo to miejsce, gdzie <laughs> ciekawe rzeczy dzieją się nie tylko na scenie, ale również i wszędzie dookoła. Jestem właśnie z...
Nazywam się Agata Markiewicz-Nowak, jestem pracownikiem Muzeum Tradycji Niepodległościowych.
I razem zaraz pokażemy Państwu różne sekrety wioski Janowo. Dlaczego to ma taką dziwną fakturę?
Teraz jesteśmy koło stodoły, która została zbudowana w 1826 roku. To jest polepa, czyli kiedyś wymyślono, żeby połączyć słomę, sieczkę z kamyczkami i z gliną. I okazało się, że to jest niepalne. I można było stworzyć tak wielkie, zasobne stodoły i przechowywać tutaj i żywność dla ludzi, i dla zwierząt, czyli jęczmień, pszenicę, wszelkie zboże. To jest właśnie to.
Tu są dziury, a tutaj nie ma dziur. Z czego to wynika?
W tej polepie, która jest między starymi cegłami, pszczoły murarki i inne stworzenia latające stworzyły sobie doskonałe miejsce do życia. Proszę spojrzeć, ile tutaj jest różnych otworków. W każdy ten otworek wchodzi stworzenie.
Te drzewa wyglądają na bardzo stare. Jaka jest ich historia?
Tak, za każdym domem, a jest tutaj 6 takich domów, jest sad. W tym sadzie jest zawsze grusza, jest jabłoń, jest również czereśnia i duże, duże orzechy. Te drzewa w tej chwili nie są ani opryskiwane, one po prostu rosną tak dziko. Kto tutaj przyjeżdża, to sobie zrywa.
Żywopłot, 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 płot i furtka. Skąd ona się tutaj wzięła?
Tak, dokładnie między każdym z tych domków jest furtka, jest tajne przejście. Ja tak w to wierzę, że tutaj mieszkańcy lubili siebie, ufali sobie, kochali siebie i chcieli mieć szybki dostęp do sąsiadów. Między każdym podwórkiem jest właśnie taka ukryta furteczka.
Janowo to miejsce pełne różnych niespodzianek. A to jest jedna właśnie z nich. <laughs> Mianowicie tajne, tajne przejście.
Tak, dokładnie tutaj mamy tajne przejście między domkiem piątym a szóstym. Tak odwiedzamy naszych kochanych sąsiadów, którzy mieszkają tutaj na stałe.
Te drzwi wyglądają na bardzo stare. Skąd one się w ogóle wzięły? Skąd się wziął ten budynek?
Proszę pana, tak naprawdę te drzwi mają już około 300 lat. Zostały oczyszczone z wielu, wielu farb i okazało się, że jest bardzo fajna stolarka, stara, i te drzwi prowadzą do domu, który ma około 200 metrów powierzchni. Tu. Jest również piękne pomieszczenie, które nazywamy wędzarnią. I zaraz panu je pokażę.
To jest ta wędzarnia, prawda?
Tak jest. To jest maleńkie pomieszczenie, gdzie gospodarze, rolnicy to, co ułowili czy upolowali, po prostu wędzili. Nie było wtedy lodówek, więc to wszystko, co było pięknie uwędzone, potem szło do piwnic. W piwnicach wiszą do tej pory haki.
Co robi grób w takim ogródku?
Dzisiaj właśnie go zauważyłam, że u naszych sąsiadów jest maleńki grób z krzyżem. Okazało się, że jest to mogiła żołnierza, który tutaj przechodził sprzed I wojny światowej.
Takich miejsc jak wioska Janowo na mapie całej Polski jest mnóstwo. I ktoś musi je odkryć, ktoś musi tam być, żeby opowiedzieć tę historię, bo historii jest wiele i wszystkie są ciekawe. Kto to będzie? Może właśnie wy. Dla TV Rewal, Miłosz Gonczaruk.